Dzień dobry, kochane dzieci. Bardzo serdecznie witam Was w Pałacu Prezydenckim. E, powiedzcie mi, czy podoba Wam się Pałac Prezydencki? Słuchajcie, wy jesteście dzisiaj najważniejszymi gośćmi w Pałacu Prezydenckim i specjalnie na waszą wizytę Pałac Prezydencki został już świątecznie udekorowany i pachnie choinkami. Chciałabym wam złożyć życzenia, aby te święta były dla was pełne radości, byście jak najwięcej czasu spędzili ze swoimi rodzicami, waszym rodzeństwem, z dziadkami. I bardzo was proszę, żebyście przekazali też życzenia spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku waszym rodzicom i waszym najbliższym. Ale przed świętami Bożego Narodzenia wszystkie dzieci czekają jeszcze na jednego bardzo ważnego gościa. Kto to jest? Mikołaj. Właśnie. I Mikołaj również zawita dzisiaj do Pałacu Prezydenckiego.
Ho, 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 ho.